W poprzednim odcinku. Orzesz w mordę. O kurwa. Nie, kurwa, jest! Oh my god!
Jest tutaj po prostu ten... Czy... Uros?
O kurwa, on zginął, ja pierdolę! <laughs> Ej, moment stream, co go zajebało?
Który miał level?
No cześć ludzie, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Iron Man Challenge i najprawdopodobniej widzieliście już, co się stało. To jest moja nowa postać, którą będziemy wykonywać Iron Man Challenge. Mam 26 poziom, więc jesteśmy całkiem blisko mojego ostatniego, pierwszego failu, którego nagrywaliśmy. Mój Tauren umarł, więc trudno, dziś gramy na mojej postaci, która ma naprawdę niesamowity, super nick, no jest super. W sumie to jest moje trzecie albo czwarte podejście do Iron Man Challenge i jest to oczywiście też zarazem ostatnie podejście do tego właśnie wyzwania. Jeżeli ktoś nie wie tak naprawdę, co to jest Iron Man Challenge i co teraz oglądam, jest to po prostu zwykła, prosta rzecz polegająca na tym, że nie mogę wybrać żadnej specjalizacji, nie mogę wybrać żadnych talentów, nie mogę wybrać żadnych glyfów, nie mogę chodzić na instancje, nie mogę nosić przedmiotów ze statystykami i tak dalej, i tak dalej, i nie mogę przede wszystkim zginąć. O, proszę bardzo. Więc jest to o tyle trudny challenge, że rzeczywiście już na tym poziomie, na którym ja jestem, zobaczcie, że jeden taki mobek jest w stanie zerżnąć mi praktycznie całość mojego zdrowia. Gram teraz akurat druidem, który jest taką w sumie bardziej, powiedziałbym, pod ferala. I jesteśmy w Stranglethorn Vale. Powiem wam, że ta kraina słynie z tego, że po prostu jest mega dużo questów. Jak przychodzisz do Stranglethorn Vale, to się kompletnie nie zmieniło. Co prawda w Kataklizmie troszeczkę zmian jest, tak? Natomiast główne założenie dalej jest takie samo. Przychodzisz do Stranglethorn Vale i masz po prostu milion questów, które musisz wykonać, co jest dla niektórych fajne, dla niektórych takie meh. Taką rzeczą meh, jeżeli chodzi o te questy tutaj, to co prawda jest ich dużo. O kurde, to pantery są teraz. O ja pierdzielę, jest najgorsze. Pantery mają jedną umiejętność, która od razu po prostu uderza mnie za 200, za równe 200. Czy ile? 200 czy za ile on mnie uderzył w końcu? Za 199, o ile dobrze mi się wydaje. O kurde, jeszcze został jakiś ten bleed damage, kurde, muszę uważać na takie rzeczy. W każdym razie po prostu uderzałem naprawdę niesamowicie. Taki mają po prostu jeden czar, który mnie ściąga całego praktycznie. O, nie umiem się wysłowić. No i właśnie jedną z tych takich słabszych rzeczy to to, że jest bardzo dużo grindowatych questów. Niektórzy to lubią, niektórzy nie. Ja na przykład jestem taki, znaczy lubię, jakbym miał lepszy gear, to mógłbym sobie to robić, natomiast takie pantery, które naprawdę ściągają mi praktycznie większość mojego zdrowia, nie są zbyt fajne. Zobaczcie na moje zdrowie teraz i teraz gdzieś, czy mu się uda mnie uderzyć, czy nie? Mam nadzieję, że nie. Okej, udało się. Ale zostawiałem mi jeszcze bleeda, co za gnojki.
No cóż, lecimy dalej. Trzeba uważać właśnie, żeby nie atakować parę mobów naraz, bo akurat to może się w Stranglethorn Vale skończyć źle. Ja na przykład zrezygnowałem z questów, które znajdowały się w jednej jaskini, która znajduje się tutaj. To jest Kurzen, ja mówiłem zawsze Kurzeny. Właśnie tutaj w tej jaskini jest tyle mobów, że ja się po prostu bałem, że w którymś momencie zrespią się te moby, które zabiłem na początku i tam w ogóle one biły mocno, dlatego stwierdziłem, że pierdzielę, nie będę ryzykował, bo jeszcze zginę i będzie przypał. W sumie fajna sprawa, jeżeli chodzi o druida, to to, że mamy tutaj pełno tych form i nawet w razie czego mam tutaj formę niedźwiedzia, która zwiększa mi trochę życia i od razu mogę użyć Mangle, który zadaje 200 obrażeń tak od razu po prostu, więc jest on nawet fajny do zabijania, powiem wam. Możemy teraz zabić jakiegoś w samym niedźwiedziu, zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Musimy jeszcze jedną panterkę zabić. Oj, tu raptory są przy okazji, no to świetnie. No i to jest właśnie to jest właśnie Stranglethorn Vale, całe opisane na jednym obrazku. O, jeszcze mi tutaj świszczą te moje, kurde, okna. Więc też zobaczcie, że idzie całkiem dobrze idzie nawet. Nawet całkiem powiem wam, że idzie spoko. Możemy tutaj oddać questika, no i lecimy dalej. Powiem wam, że Feral Druid akurat to jest postać, która ma praktycznie najlepszy DPS, czyli najlepsze obrażenia, jeżeli chodzi o Iron Man Challenge. Z tego, co czytałem, druidzi naprawdę bardzo dobrze sobie radzą i rzeczywiście jest tutaj tyle umiejętności, które pozwolą wam przeżyć, jeszcze zwłaszcza jak wybierzecie sobie Night Elfa, który ma właśnie Shadow Meld, jest to główna rzecz, jest to strasznie opskie, jeżeli chodzi o Iron Man Challenge. Po prostu możemy zrzucić sobie agro, jeżeli na przykład będą jakieś kłopoty. O, proszę bardzo, właśnie zabiłem moba dosyć szybko. W każdym razie mamy takie rzeczy jak roots, czyli żeby złapać naszego przeciwnika w miejscu, mamy jakieś leczenia, mamy zmiany formy, mamy jakieś szybsze formy, żeby uciekać, więc jest naprawdę tego dużo, więc dosyć taka klasa, powiedziałbym, ciekawa. Jeżeli nie robiliście Iron Man Challenge, to rzeczywiście wam polecam. Co prawda troszeczkę dostajemy po ryłku, bo no, powiem wam, że taki mobek jest w stanie ściągnąć mnie do połowy HP normalnie, ale mówię, wszystko możemy załatwić jednym healem, dwoma healami, więc jest całkiem ok. No zobaczymy, jak będzie oczywiście później, bo to później się robi ponoć troszeczkę bardziej hardkorowo. A teraz dokończmy te grindowate questy, bo jeszcze tu mamy tyle tych raptorów. No i najlepsze jest to, że jak skończycie robić raptory, to dostajecie questa na to, żeby zabijać kolejne. Jakieś tam zabij 10 raptorów, później zabij 10 lepszych raptorów i tak w kółko i w kółko. Kurde, powiem wam, że muszę też używać trash, tego wcześniej nie używałem. Wydawało mi się, że to jest po prostu jakieś AoE. Ale to jest fajne, bo to narzuca dotkę. Ta dotka to jest dobry damage, nam się na pewno przyda. Kurde, od razu szybciej zabijamy, no patrzcie. Często zdarza mi się tak, że zaczynam opowiadać sobie, jak jestem w danej krainie, jak to kiedyś było super i tak dalej. Więc wydaje mi się, że nawet teraz mógłbym sobie trochę opowiedzieć. Pamiętam Stranglethorn Vale jako kompletną jatkę, po prostu było tutaj tyle graczy PvP. To było jedno właśnie z takich zonów, takich miejsc, gdzie odbywało się dużo PvP, bo to jest jedna właśnie z takich pierwszych krain, gdzie Horda i Alliance, bo to było chyba na 30 poziom, właśnie gdzie Horda i Alliance spotykali się w tym miejscu i tu kompletnie się rozpierdziel dział. Głównie z tego powodu, że właśnie są ci gracze, no i też to było często tak, że jak gracz nas zabił, a mieliśmy jakąś postać z lepszym poziomem, to później się logowaliśmy na tą postać z lepszym poziomem, żeby właśnie tego gościa zabić i później tamten koleś się logował na kolejną postać i w ten sposób dużo właśnie takich wysokolevelowych postaci biegało po tej krainie, zabijało low-levelowych nubków, no chaos był niesamowity, ale było fajnie, ale było śmiesznie, powiem wam. To jeszcze pod koniec tych questów wszystkich, gdzie trzeba farmić właśnie te moby, często pojawia się quest, który polega na tym, żeby zabić jakąś elitarną, znaczy takiego, wiecie, guru tych wszystkich tygrysów czy coś, czy jakichś tam krokodyli i nie wiem, czy sobie poradzimy. Tam na sam koniec chyba jest ten, tak zwany Big Game Hunter, który to chyba trzeba zabić jakiegoś elitarnego moba, ja kompletnie nie wiem, jak my sobie z tym poradzimy. Ostatnim razem prawie wyłożyłem się na elitarnym mobie, który pojawiał się w Duskwood. Jest to ta abominacja taka, która nawiedziło to miasto, nie pamiętam, jak ono się tam nazywało, Darkshire. I właśnie tam, o kurde, ale dostajemy obrażenia. I tam nie byłem w stanie tego elitarnego moba pokonać. Zobaczymy, jak będzie. 27 poziom, jej! Musimy zabić jakiegoś Sindala, Sindal. On gdzieś tu powinien być, okej, na tej górce, lecimy. Okej, mam nakumulowane prawie że 5 combo pointów. Zobaczymy, jak to pójdzie nam tutaj. Ole ma dużo HP, o ja pierdzielę, ja nie wiem, czy my go pokonamy. O, żeż w mordę, ile to ma życia. Dobra, wiecie co, musimy to zrobić na spryciarza po prostu. Wow, zestunował mnie, no widzicie, i to jest właśnie to. Uleczmy się troszkę. Tylko też trzeba uważać tutaj z maną akurat. Ale proszę bardzo, uleczeni jesteśmy. Możemy mu zaserwować tutaj Wrath i zamienić się w koteła znowu, z powrotem. I jedziemy teraz, on już ma trochę unormalizowane to zdrowie. O, jaki boss fight, powiem wam. Tylko żeby mnie nie zestunował znowu. Jak mnie zestunuje, to będzie, powiem wam, Lipton niesamowity. O, jest! Uuu, udało się. O Boże, druid. No właśnie, Hunter by to sobie pewnie zrobił, ale takiej klasy melee na Paladynie bym tego nigdy nie zrobił. To nie ma szans, żebym to zrobił na Paladynie. Ale zobaczcie, druid sobie całkiem dobrze radzi. Okej, super. Uff, dobra, nie musimy wejść do tej wioseczki. Ja już myślałem, musimy odzyskać jakiegoś tableta. Znaczy taką tablicę tutaj. <laughs> I myślałem, że ona będzie tu w wioseczce, a tam jest po prostu pełno tych trolli tutaj dookoła. A wiecie co? Żeby być bezpiecznemu, po bezpiecznemu to zrobić, to wejdziemy sobie tutaj od boczku. Najpierw zabijemy tego gościa, a później będzie... <gasps> Co to za koleś tu się pojawił? Jakiś raptor. O kurde, Enrage'a wrzucił. O, Co to ma być? Hatchling. Report to Osborne to Rebel Camp, show him that Hatchling news call. Okej, dobra. To ten hatchling tutaj, patrzcie, to piskle, <laughs> ma jakąś, no, czaszkę. Wow. Uwaga, kradniemy tablecik. I joink. Okej, uciekamy stąd. <laughs> Nie, nie, ja tu się nie będę bił. Powiem wam, że jeżeli chodzi o druida, to czuję się strasznie, strasznie klasycznie grając właśnie tą postacią, wiecie, patrząc na takiego elfa, który kastuje te czary, już tak mega, mega klasycznie. Właśnie ja nigdy praktycznie w ogóle nie grałem druidem. Mam chyba jakiegoś druida na 70 poziomie, ale nawet nie wiem, kiedy ja go przelewelowałem. To chyba było jeszcze za czasów Mists of Pandarii. Gdzieś tam chciałem sobie zrobić druida, ale nigdy, przenigdy jakoś to tak właśnie wszystkie inne klasy gdzieś tam powiedzmy spenetrowałem, miałem na jakimś tam wysokim poziomie w którymś dodatku, ale druida? Nigdy. Nawet Priesta mam teraz wylewelowanego na setkę, więc jestem ciekaw, to fajnie by byłoby na tym Iron Manie to zrobić, choć z tego, co słyszałem, to przy Mists of Pandarii po prostu jest rzeźnia, jest taka po prostu rzeźnia niesamowita, że nie wiem, czy nam się uda, ale może nasz damage zostanie zwiększony, nie wiem, zobaczymy, może będziemy jakoś dawać radę. Dobra, szykuje nam się druga walka, Elder Crocolisk, jakiś krokodyl, zobaczcie, dosyć mocny. Zaraz zobaczymy, a nie, on nie jest aż taki trudny. A ja myślałem, że to będzie jakiś boss taki trudny, a to proszę, patrzcie jaki tutaj, o Boże. Myślałem, że to będzie coś na zasadzie tego Sindala, to tylko po prostu jakiegoś starszego krokodyla musimy użyć. No dobra, niech będzie. Aha, nie poleciało nam. O Boże. Kurde, mój oryginalny plan był taki, że pójdę sobie na tą wyspę, zrobię sobie tu questy i pójdę na tą wyspę tutaj, ale powiem wam, że te questy się tak ciągną, że po prostu jak kończę tego questa, to zobaczę, że tu mam zaraz blisko tego questa i tak się ciągnę tymi questami po prostu dookoła i nie mogę znaleźć czasu, żeby pójść na tą wyspę. Musimy tam się przejść, tam jest spoko. Gdzieś na tym terenie znajduje się jakiś elitarny mob. Znaczy pewnie nie jest elitarny, kiedyś byłby elitarny, natomiast chodzi o to, że pewnie będzie miał więcej HP, tak jak w przypadku tego Sindala, tego tygrysa, którego biliśmy wcześniej. On gdzieś tu jest, on się chyba Tethys nazywa. Kiedyś też, o Boże, o, nostalgia mnie atakuje. O, kiedyś było bardzo, bardzo podobnie, też właśnie nie mogłem tego gościa znaleźć. Oby to nie było tak, że ja muszę po prostu zabijać te raptory, aż on się pojawi. Kurde. O, jest! Dobra, tylko teraz musimy zabić tego gościa. Nabijemy sobie combo pointy przy okazji na tą walkę. To dobrze. Tylko żeby on nam nie uciekł. Dobra, zarotujemy go tam przy drzewkach. Uleczmy się. Ale to będzie proakcja. O, miejmy nadzieję, że nam się uda.
No nie, no i tutaj idzie. Dobra, tego też wiecie co? W ramach bezpieczeństwa po prostu tego też tutaj zabiję. Dobra, w takim razie lecimy, uwaga, rozpoczniemy od niedźwiedzia. No i się zaczyna, kurde, batalia. Mogłem jeszcze wrzucić Moonfire'a w sumie. Ej, patrzcie, z tym nawet nie idzie nam aż tak źle. Choć i tak powiem wam, że wolę nie ryzykować i cofnijmy się troszkę uleczyć. Uuu, kurde, Iron Man Challenge. Ach, to jest niesamowite, jak w którymś momencie po prostu na tych poziomach tutaj rzeczywiście robi się trudno. Nie mówię, żeby World of Warcraft w ten sposób wyglądał, bo często się mówi, o, World of Warcraft ma być trudniejszy, ale to tutaj to jest next level, kurde. To jest next level. O, giń! Jest, udało się. Woo, nice. <laughs> Okej, jeszcze tu jakieś pantery zrobimy, lecimy. W sumie, żeby wczuć się w ten klimat tego Stranglethorn Vale, jeżdżę teraz na mouncie, który nazywa się Swift Zulian Panther. Jest to pantera zdobywana z rajdu, który znajduje się tutaj, to jest Zul'Gurub, jest to pięcioosobowa instancja, znaczy to był kiedyś rajd, teraz jest pięcioosobową instancją. Kiedyś był właśnie 40-osobowym rajdem, tak dla tych ciekawskich. No i właśnie też leciał inny wariant tego mounta, leciała taka Swift Zulian Tiger, taki pomarańczowy tygrys. On już niestety nie leci i goście, którzy go mają, to są dosyć legendarne, powiedziałbym. Ożeż w mordę. No i zaczął mnie atakować tutaj jeden. Czy my jesteśmy w stanie szybciej zobaczyć tą panterę niż ona nas? A gdzie? A, jest! Proszę bardzo. No, myślałem, że się ukryjesz, co? No to w takim razie czeka nas kolejna walka z kolejnym bossem. Nazywa się Bagthera. Bagthera. Mamy 5 combo pointów nastakowane. Wiecie co? Zrobimy sobie może tak, że najpierw wyjdziemy sobie z tej formy. Użyjemy Entangling Roots i postaramy się tutaj walnąć parę Wrath oraz jakieś tutaj, zobaczcie, parę takich czarów. Wejdziemy sobie teraz w Koteła, Trash. No i jedziemy tutaj. Oh yeah. Dobra, też strasznie mocno bije. Boję się, że może tutaj nas, kurde, dosyć mocno połatać, jeżeli będzie chciało. Nie, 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 nie. Up! Uciekamy sobie. O, gdybyśmy nie mieli root, gdybyśmy nie mieli tych właśnie rootów, to byłoby ciężko. Byłoby bardzo ciężko. No, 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 no. Jeszcze może mi walnąć jakiegoś kryta. Nie, nie ma, ja walnąłem kryta. GG, zrobione. Okej, znowu natrafiamy na tą kompanię w sumie. Venture CO, którzy najwyraźniej znowu przeprowadzają tutaj jakieś swoje wydobycia, wykopaliska. To są jakieś, nie wiem, ja to nigdy się nie wczytywałem akurat w historię tego miejsca, natomiast najprawdopodobniej po prostu w nielegalne sposoby pozyskują różne surowce, które później sprzedają i w ten sposób zarabiają. Ale jak widać, no tutaj nie każdym musi się podobać to, że oni wycinają drzewa i tak dalej, więc trzeba będzie się ich pozbyć. Jakieś kryształki musimy pozbierać. Oby kurde ten shredder na mnie nie zrobił dużo obrażeń. O <gasps> ale gnój leje! O, wpierdziele, dobra, to już wiemy, kogo nie będziemy atakować. Wow, jakie obrażenia zadaje. Wow, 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 rzeczne bestie mnie atakują!
Pierdziele, pomyślałem sobie, a se popłynę rzeką, <laughs> będzie bezpieczniej. <laughs> O, no jasne, no jasne, kurde, już mi jakieś piranie, kurde, prawie zżarły. Ja pierdzielę, nie dotykam się wody, nara. <laughs> Słuchajcie, ludzie, mamy teraz tak zwany Warcraft porn. W momencie, gdy ukończycie mega dużo questów ze wszystkich zakątków w ogóle mapy i wrócicie sobie do tego miejsca i macie tyle znaczków zapytania, to jest takie ugh. Wiem, że tutaj akurat jeszcze tego chciałem ukończyć questa, żeby mieć jeszcze więcej tych znaczków zapytania, żeby był jeszcze większy Warcraft porn, ale stwierdziłem, że potrzebujemy jak najbardziej poziomów, jeżeli bo teraz na 100% wbijemy poziom, bo każdy poziom jest nam mega potrzebny do kurde, dalszego levelowania, gdyż każda statystyka to jest no, dosyć duży boost dla nas, więc tak, ukończmy to wszystko tutaj. Jej, 28 poziom! A, dostajemy Big Game Hunter i trzeba zabić znowu króla Bangalasza. Gracze Hearthstone'a mogą go kojarzyć, też chyba gdzieś tam się to pojawiało, ten król Bangalash czy coś. No dobra, zobaczmy, gdzie on jest. O, on daleko jest. O. Teraz dopiero pomyślałem sobie, że mogłem odkryć sobie tutaj ten flypoint i dopiero wrócić. Zobaczcie, że w świecie znajduje się dużo takich vendorów, którzy mają takie troszeczkę lepsze bronie. W Stormwind można chyba do maksymalnie 30 poziomu kupić sobie jakąś broń, a tutaj patrzcie, macie na 39. Niestety to jest Axe Crafter, a ja mogę tylko nosić, znaczy no axów nie mogę nosić w każdym razie, więc będę musiał kogoś poszukać, kto będzie w stanie mi wykuć troszeczkę lepszą broń albo zrobić. Sąsiad stwierdził, że to jest idealny moment, żeby sobie troszeczkę powiercić, więc od samego rana po prostu non-stop wierci, dlatego dopiero tak późno zacząłem nagrywać, jest 13:51. I on sobie po prostu wierci. No, typowy sąsiad, nie? Tak nie ściszę, u siebie jestem. Sąsiad głośny, przenośny. Oh yeah, jedna z lepszych rzeczy, którą właśnie ma druid, to jest ta travel forma. Przepraszam was za tą wiertarkę, no ale nic z tym nie zrobię. W każdym razie jest to o tyle fajne, naprawdę zajebista sprawa, że to jest jedna z takich bardzo unikalnych klas. Druid właśnie tą swoją mobilność, te swoje formy ma naprawdę niesamowite, to mi się podoba. Są dwie klasy, które właśnie u mnie takie emocje wyciągają. Nie wiem, dlaczego to mi się kończy ta forma dosyć szybko, nie wiem, o co chodzi. Właśnie jest mag ze swoimi portalami, no i jest druid z tymi swoimi formami, to jest naprawdę świetne. Żadne inne klasy tak nie mają czegoś takiego, według mnie. No ale dobra, lećmy. Zabijmy sobie tutaj Water Elementale. To cienkie bolki są. Jakoś mocno obrażenie zadają, mam nadzieję, że nie rzucają jakichś dotków. Ło, Frost Nova. Dobra, będzie easy. Te bracery lecą to jak krew z nosa autentycznie. Zabiłem już, nie wiem ile, 7, 8 tych mobów i poleciały mi tylko dwie. No, typowy przykład klasycznego questa. Okej. Randomowy monk, który leci sobie na chmurce.
Okej. No spoko, przyleciał sobie tutaj powędkować. Okej, zakończyliśmy quest, natomiast przypomniało mi się, że chyba coś na tej wyspie się kiedyś robiło. Nie pamiętam, czy tutaj chyba coś dla szamana było. Albo mi się wydaje, albo tutaj właśnie się przychodziło i się zdobywało water totem, czy coś w tym stylu. Ale naprawdę, naprawdę nie jestem pewien. Wiem, że coś z tym stolikiem było związanego. Klasycznie. Dobra, przyzwijmy sobie tą panią.
Good day to you.
Zakończmy questa.
Safe travels.
Jakieś wialki musimy zdobyć?
Hey there.
Halo, a możesz mnie tam przeteleportować? No nie wierzę. Sea salt. O, jeszcze muszę tam biec. <laughs> Czas zbierać sól z murloków. Jedziemy. A to tutaj się te questy robi. No właśnie się zastanawiałem, bo wcześniej nie miałem questów tutaj na te murloczki. I myślałem, że gdzieś coś przegapiłem, ale najwyraźniej teraz już są. No dobra, easy. Kurde, nie ma. Uuu, coś dropnąłem. Dropnąłem pasek, który jest w sumie taki sam jak mój. No dobra, myślałem, że coś dobrego. A właśnie, mam już przygotowaną broń na 30 poziom. Taką włócznię świetną. Od razu widać, że będzie trochę więcej obrażeń. Uuu, mam nadzieję, że będzie. O, shit, się zaczyna. Milion murloków, zaraz mnie zacznie atakować. Nie no, to bez jaj, to nie wiem, czy ja mam zmniejszone jakieś ten? Kiedyś to mnie już z kilometra goniły moby. Chyba coś musieli zrobić z tym właśnie polowaniem. Okej, przyszedł czas, moi drodzy, na zabicie króla Bangalasza. Zobaczymy, czy uda nam się zabić. Na pierwszy rzut oka zobaczcie, że on ma tylko 900 życia, coś tak z haczykiem. Ale coś mi się wydaje, że on chyba przyzywał jakieś moby w trakcie walki. Miejmy nadzieję, że będziemy w stanie... O, właśnie, to jest to. O, o!